Smartfon prawem, nie towarem.
Pieprzyć rządy korporacji.
Czasami to aż sam się sobie dziwię, jaki jestem postępowy i nonkonformistyczny. Poczekajcie, bo to jest dobre hasło, więc wyślę je tylko jeszcze z telefonu wyprodukowanego przez największą firmę świata na portal, który należy do najbogatszego człowieka świata. Nie oceniajcie, ja akurat mogę, bo potrzebuję lajków. Moi drodzy, premiera iPhone'ów z serii piętnaście zbliża się wielkimi krokami, ale nie wiedzieć czemu media głównego nurtu na ten temat milczą, myśląc z jakiegoś powodu, że Polaków bardziej interesuje uśredniona cena kiełbasy śląskiej. To bzdura! Mamy rekordowe średnie pensje, w związku z czym jestem pewny, że wszyscy już nerwowo i z niecierpliwością zacieramy rączki na telefony po ponad pięć tysięcy złotych. Ale wiecie, ja ostatnio całkiem sporo myślałem o modelu biznesowym Apple'a, bo to dużo mniej stresujące niż myślenie o modelu biznesowym mojego życia i doszedłem do wniosku, że z czasem nowe iPhony muszą zrobić się tańsze. Tylko nie z czasem w takim sensie, że jako genialny strateg przewidziałem, że będzie promocja pół roku po premierze w Komputroniku, tylko że właśnie w dniu premiery taki iPhone szesnaście powinien być tańszy niż iPhone czternaście. W najgorszym wypadku relatywnie tańszy. Niestety to nie jest prawda objawiona, którą zdradził mi sam święty Tim Cook, zstępując z nieba ze swojego prywatnego helikoptera, ale po prostu według mnie obniżka cen iPhone'ów w najbliższych generacjach ma sens. Oceniając po aktualnych plotkach, iPhony piętnaście zapowiadają się nadzwyczaj interesująco, to znaczy można naprawdę długo mówić o tym, co się w nich zmieni, a nie tak jak co roku długo narzekać na to, co się nie zmieni. Cieńsze ramki wokół ekranu, odnowiona stylistyka, prawdopodobnie z przyciskami regulacji głośności i suwakiem wyciszania włącznie. Pro mają dostać jakieś niesamowite aparaty, a podstawowe dynamiczną wyspę. Chociaż ta akurat będzie mniej więcej dwukrotnie mniej dynamiczna niż w Pro, bo ekrany wciąż mają mieć sześćdziesiąt herców, więc gratulacje. Amerykanie mają też już w tym roku wprowadzić do iPhone'ów złącza U S B C zamiast starego Lightning, gdyż tak nakazuje Unia Europejska, ponieważ U S B C to uniwersalny, wszechstronny standard, który... Tim Cook, czego się śmiejesz? Według ostatnich przecieków Apple owszem, posłusznie wrzuci to U S B C do swoich telefonów, ale tylko oficjalnie certyfikowane urządzenia i przewody ze specjalnym chipem będą mogły ładować iPhone'a z pełną prędkością, przesyłać dane i tak dalej. A jak dostać od Apple'a pozytywną certyfikację? Dokładnie tak samo jak dostać pozytywną certyfikację od Sanepidu, czyli spełnić szereg wymagań, wśród których najważniejsze to zapłacić. Do tej pory w Cupertino zgarniali całkiem sporo kasy za certyfikowanie akcesoriów z Lightning i jak widać znaleźli bardzo sprytny sposób na to, jak posłuchać Unii Europejskiej i jednocześnie jej nie zadowolić. Zobacz mamo, wyrzucam śmieci tak jak prosiłaś.
Ten przykład pokazuje, jak w Apple'u bronią każdego swojego źródła dochodu i paradoksalnie właśnie sposobem na taką ochronę w przyszłości mogą być niższe ceny telefonów. Posłuchajcie. Apple jest najbogatszą firmą świata i z roku na rok zarabia coraz więcej. Jak spojrzałem na ostatnią dekadę, to wyszło mi, że przez osiem lat ich zyski rosły, a spadały tylko przez dwa i sumarycznie zwiększyły się od stu siedemdziesięciu miliardów dolarów w dwa tysiące trzynastym roku do trzystu dziewięćdziesięciu czterech w dwa tysiące dwudziestym drugim. Dla porównania, żebyście wy sobie uciłali takie trzysta dziewięćdziesiąt cztery miliardy dolarów, musielibyście zarabiać tę wspomnianą już rekordową polską średnią pensję miesiąc w miesiąc przez trzysta trzydzieści jeden milionów lat. Czyli mniej więcej od momentu, w którym życie na Ziemi wyszło z wody właśnie po to, żeby później wynaleźć płacę minimalną i umowę o dzieło, do teraz. To są przeogromne pieniądze, więc nasuwa się logiczny wniosek, że po co Apple'owi aż tyle? Przecież mogliby oddać trochę matce z chorą córką, przecież nie muszą rosnąć w nieskończoność. No właśnie problem w tym, że muszą, bo to jest firma notowana na giełdzie i ludzie kupują jej akcje, a akcje zwykle kupuje się z myślą, że kiedyś będą warte więcej niż obecnie. Szczegóły nie są dla tego filmu aż tak ważne, ale zapamiętajcie, że Apple czuje bardzo mocną presję, żeby ciągle stawać się coraz większe i potężniejsze. Jak na razie zdecydowanie największą część kasy zarabiają na sprzedaży iPhone'ów i nic nie wskazuje na to, żeby w najbliższych latach ten trend miał się zmienić. Ale Apple nie jest w stanie sprzedawać coraz większej liczby telefonów z roku na rok. Smartfony są coraz lepsze, wymieniamy je coraz rzadziej, skończyły się czasy jakichś ogromnych innowacji i nikt nie porzuci swojego dwuletniego, nadal świetnego telefonu, bo w nowym wprowadzili bardziej zaoblone ramki. Mogliby pobudzić przyrost naturalny, żeby mieć więcej potencjalnych klientów, ale z drugiej strony wtedy musieliby też ludziom przypomnieć, że istnieje świat poza smartfonami, a to już trochę niebezpieczne. Jako że Amerykanie nie są w stanie sprzedawać coraz większej i większej liczby telefonów, chociaż ciągle próbują, to wymyślili sobie, że zamiast tego będą sprzedawali tyle samo telefonów, z tym, że drożej. I to widać nawet po ich raportach finansowych, bo kiedyś wprost mówili w nich, ile sprzedali takiego a takiego iPhone'a, a teraz piszą tylko nie ile sprzedali, tylko za ile sprzedali. Póki co w Apple'u operują na zdecydowanie największych marżach ze wszystkich producentów smartfonów, a to znaczy, że na takim sprzedanym iPhone'ie czternaście Pro Max zarabiają znacznie więcej niż, dajmy na to, Samsung na S dwadzieścia trzy Ultra, mimo że w sklepach oba te telefony kosztują mniej więcej tyle samo. I jak na razie mało komu to przeszkadza, ale ceny nie mogą rosnąć w nieskończoność, co powtarzam sobie przy mojej każdej wycieczce do Biedronki od roku. Nawet iPhone czternaście na najważniejszych dla Apple'a rynkach, czyli nie w Polsce, nie podrożały w stosunku do trzynastek i w Stanach tak się tym dziwili, że aż pisali artykuły, żeby to wyjaśnić, bo większość innych flagowych smartfonów zrobiła się droższa. No ale właśnie Apple ma z czego schodzić, a moim zdaniem to może być początek ery, w której przynajmniej te najtańsze, podstawowe iPhony będą tańsze niż teraz. Jak sobie wejdziecie w rozbite zestawienie dochodów Apple'a w ostatnich latach, to zauważycie, że coraz większą ich część stanowią usługi i na tym właśnie Apple'owi zależy najbardziej, podobnie zresztą jak wielu innym dużym firmom. A zależy im na tym, bo usługi to jest sposób na mały, ale stały, gwarantowany przychód i uzależnianie od siebie ludzi na przyszłość. Apple Music, T V, iCloud, Arcade, Pay, News, książki. To jest dopiero początek. W Polsce spora część takich usług nie jest w ogóle dostępna, ale Amerykanie od niedawna mogą sobie nawet otworzyć konto oszczędnościowe Apple, używać karty kredytowej Apple albo wykupić płatną subskrypcję w aplikacji fitnessowej. Czyli prawdopodobnie chodzi im o to, żeby ludzie żyli długo i zdrowo, tak żeby mogli jak najdłużej zaciągać pożyczki u Apple'a na sprzęt Apple'a. Super. Jest tego cała masa, a nawet darmowe pozornie usługi, takie jak iMessage, App Store, w którym Apple zarabia potężny procent z każdej transakcji. Głupi menadżer haseł mają sprawić, że jeżeli raz wpadniecie w sidła Apple, to później bardzo trudno i bardzo niekomfortowo będzie Wam z nich wyjść. Niezręcznie jak wyjść w połowie z wykładu, na który i tak przyszło pięć osób. Ja nie miałem nigdy tak silnej psychiki. I jasne, w Apple wprowadzają ciągle nowe usługi, które mają zwiększać ich zyski, bo choćby łączność satelitarna w iPhone'ach czternaście, swoją drogą w Polsce niedostępna, jest bezpłatna tylko przez pierwsze dwa lata, a później nie wiadomo ile, ale wiadomo, że będzie kosztować. Z tym, że ludzie w przeciwieństwie do Apple'a mają jednak w większości skończoną ilość pieniędzy, więc w Cupertino powoli muszą zacząć szukać sobie nowych chętnych na swoje usługi. Amerykanie chcą też zwiększać przychody z akcesoriów takich jak AirTagi, AirPodsy i inne Apple Watche oraz z certyfikowania innych akcesoriów i stąd właśnie to ich kombinowanie z U S B C. A wiadomo, że w centrum potencjalnych zarobków zarówno z usług, jak i akcesoriów stoi iPhone. No bo kurczę, raczej nikt nie mówi: dzień dobry, chciałbym zacząć swoją przygodę z ekosystemem Apple'a, więc chyba kupię sobie dwa AirTagi i monitor do MacBooka. Kiedy kupujecie iPhone'a, to tak naprawdę płacicie Apple'owi w dużej mierze za przywilej, możliwość zapłacenia im więcej pieniędzy później. Tak jak, nie wiem, w klubie, w którym wejście jest płatne, a później jeszcze każde piwo dwadzieścia złotych. Dlatego według mnie iPhone prędzej czy później będzie musiał potanieć, tak żeby więcej ludzi mogło sobie na niego pozwolić i tak żeby więcej ludzi samodzielnie i z radością uwiązało sobie kulę u nogi. Dla Apple'a sprzedaż usług to jest przede wszystkim bezpieczeństwo, bo czasy iPhone'a mogą przeminąć, czasy smartfonów w ogóle mogą przeminąć, dlatego też Apple robi te gogle od wielu lat. I bez wiernych klientów i tych stałych comiesięcznych dochodów ich przyszłość mogłaby być mocno niepewna. Kiedyś każdy miał albo chciał mieć iPoda i jakimś cudem mimo tego iPody się skończyły, albo Nokia trzęsła branżą telefonów i też nikt nie był w stanie uwierzyć, że coś będzie im w stanie kiedykolwiek zaszkodzić. A jednak, moim zdaniem Apple musi i w końcu zacznie obniżać cenę iPhone'ów, żeby zbierać u siebie coraz więcej owieczek, z których będą czerpali długoterminowe zyski. I w tym momencie pewnie myślicie, no dobra, teoretycznie to ma sens, ale czy kiedykolwiek ktokolwiek zrobił coś podobnego? Nie jestem geniuszem, właśnie wysyłam C V do Kruger and Matz i zrobimy z nich światową potęgę. No choćby Amazon ze swoimi czytnikami Kindle i tabletami, które odniosły całkiem spory sukces, albo coś, co pewnie większa część widzów mojego kanału kojarzy, producenci konsol do gier. Sony i Microsoft zawsze w pierwszych latach nowej generacji sprzedają konsole wręcz poniżej kosztów produkcji, żeby tylko gracze wzięli, a później kupowali gry, abonamenty, pady i inne akcesoria sprzedawane już znacznie powyżej kosztów produkcji. Zazwyczaj nie robi tak tylko Nintendo, bo może, ale też im się zdarzało, że musieli. Ale żebyście się zbytnio nie ucieszyli, to ja stawiam, że to te podstawowe iPhony będą taniały, albo przynajmniej nie będą drożały, a to i tak sporo, bo przy obecnej inflacji to za dwa lata byłyby w cenie bochenka chleba. A wersje Pro i Pro Max ukośnik Ultra mogą się z kolei robić coraz droższe, tak żeby najbogatsi wielbiciele Apple'a niejako fundowali nowym użytkownikom obniżki. Jakie inne opcje ma jeszcze Apple? No na przykład mogą sobie zacząć wynajmować ludziom iPhony w abonamencie i też zrobić z tego usługę i podobno planują, i to ma ruszyć w Stanach jeszcze w tym roku. Albo zrobić kolejnego iPhone'a S E, ale szczerze to, to jakoś mocno nie pomoże. Tak samo jak Apple nigdy nie zrobi takiego typowo budżetowego smartfona. Dla większości, nie tylko w Polsce, ale też w Chinach, w Indiach, iPhone to jest niestety prestiż i kupowanie takiego, który nawet jak jest nowy, to wygląda jak stary i jakoś tak za mało kosztuje i nigdy nie był tym najbardziej pożądanym, to tak średnio. Nie, dziękuję, muszę jeść ze śmietnika, żeby kupić iPhone'a i żeby mnie cieszył, tylko fajnie jakby ta dieta trwała bardziej trzy miesiące, a nie te trzysta trzydzieści jeden milionów lat. W każdym razie iPhone znany też jako wydaje całe swoje oszczędności na abonamenty i akcesoria od Apple Starter Pack, powinien kosztować mniej i moim zdaniem pewnie w końcu będzie. Dajcie znać, co Wy sądzicie na ten temat, a tak a propos niskich cen, to właśnie w Mobile Vikings to ciekawie ogarnęli, bo pierwsze trzy miesiące są za pół ceny, bo z moim kodem jest jeszcze dwieście gigabajtów na start za darmo, a jak zaprosicie na pokład kilkoro znajomych, to później już Wy nic nie płacicie za ich usługi, więc to jest taka bardzo fajna i legalna piramida finansowa. W opisie są też jak zwykle promki ode mnie i ceny nowych iPhone'ów w Komputroniku i jak ostatnio sprawdzałem, to były całkiem sporo niższe niż na apple kropka p l. Jak jest teraz? Nie wiem, ale żyję nadzieją, a tymczasem dzięki za oglądanie. Do zobaczenia.